Dobra. Witam, wróciliśmy. Powrót, powrót. Jeszcze muszę odpalić adres URL. Dobra. Jest streamek? Chyba git. Dobra. Lecymy. Mam nadzieję, że donaty będą działać. Muszę dać... Okej, tu są. Tu są, to dajmy je tutaj. Nie ma Discorda niestety. Nie ma, nie ma. Niestety nie ma. Dobra, odpalam CS-a na nowo. Odcinek. Ale z czego? No bo ja nie mam pomysłu, z czego można nagrywać, no. I co? No z Sea of Thieves bym mógł coś zrobić. Mógłbym też Majestica, jakiś poradnik. Dlaczego mi czat nie działa? Transmisji. Czekaj, może jeszcze raz kliknę. Wygląd? Nie, nie wygląd. Gdzie jest to, że się odpala czat? Czekaj, zrobię. No, nie działa. CS. Przechwytuj aplikację pełnoekranową. Czy będzie? Musimy chyba trochę poczekać, aż się wszystko załaduje i tak dalej. O, jest, wskoczyło. No i git.
Plant.
Dobra, z czatu nie będę miał. Dobra, ja cię wyciszam na tym, żeby nie było słychać podwójnie. Czatu nie mam, ale za chwilę ogarnę. Będzie. A tego. Komp mi się zaciął. Aha, oni raszują tak. Nie spodziewałem się. Dobra, włączę muzyczkę może. Czekaj, jeszcze sobie odpalę czat. Czat muszę odpalić. Wydziel okno czatu. Czat obecnie niedostępny. A czemu? Co jest z czatem? O co chodzi? Aha, bo jest prywatny stream. Tytuł gry. CS. O. Dobra, mamy czat. Dobra. Powrót. Dobra. Kilka.
Dobra, wiem, co zrobię. Dobra, tak będzie. Tak będzie git chyba. Tutaj chcę mieć mikser. Tak będzie chyba git. Czat widzę, ale nie cały. Jezu, ten z tą XM-ką cały czas. Dobra, teraz powinno być spoko. Nie. Nie, nie jest spoko. Dobra. Ważne, żebym ja widział po prostu czat. To jest najważniejsze. Dobra, ja czekam na tego z XM-ką tutaj. Nie, nie idźcie A, bo ten gościu pikuje zawsze. No super. Dobra, ben... No. Aha, on ma AWP. O Jezu. Okej. On jest odpalony?
Bro, shit. <laughs> Shit, no?
On się odpalił? On się odpalił? Serio?
One more, one more.
On też? Nie no, ten nie. Ale czekaj, zobaczę. Nie. Po prostu miałem mało HP chyba. Nie, nie miałem mało HP. To mi wstrzelił. Tu jest jeden gość. Aha, po headzie i gościu ze mną wychyla. Po headzie. B-ramp. No head. Dobra, powrót. Tata zawraca głowę. Gratki. No jak chcesz, to możesz dać. Wymianka szybka. Oj! Czemu to... Aha, dobra. Czekaj, ja go jeszcze nie zreportowałem.
Gdzie on strzelał? Dobra, to... Bro! Defuse! Dobra, on nie zdąży. To się zamyka drzwi. Powiedziałem 20 minut. Zamykaj drzwi. On leci rage'o. Co to za... Skanujcie tego smoka. Odbieg. No co ty robisz? Go A1. 1B. 1 mid. No nie, bo teraz... O. Pum, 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 pum.
Go in B.
Okej.
Bro is cheater. This guy is cheater, man.
Yes, he's cheating. No ja pierdziela. Bro, bro, don't peek, don't peek, don't peek. Don't peek, playtime. It's cheater. No.
Not move, not move. No.
O! What the fuck?
<laughs> Wow!
To jest! Pierwszy raz to widzę.
Co jest? To właśnie ja myślałem, że jest koniec meczu. Bo ja wyrzuciłem bronię, nie mogłem się ruszać. Co jest? What? Dobra, ja już nie gram następnego. Kończymy streamka. Niestety taki krótki. Ale chyba śmieszna sytuacja. Nie wiem, czy to nie wstawić jako odcinek nawet. Może to wstawię jako odcinek. Dobra, kończymy streamka. Siema.